Przez całe życie bałam się uwolnić głos, dać usłyszeć światu, co od zawsze w sercu mam, ale nadszedł dziś moich marzeń czas, aby spełniać je już czas. Pokazać wam, pokazać wam. Właśnie dziś, oto ja jestem pewna, że już najwyższy czas, by marzeniom dać spełnić się. Teraz wiem, czego chcę, dosyć życia tylko snem. Nic nie może już zatrzymać mnie, oto ja. Dobrze wiem już, jak pokonać własny strach, by móc na scenie być silna tak jak dziś. Chociaż dobrze wiem, że mam odległy cel, to spełnię swój sen, już czas, tego właśnie chcę. I właśnie dziś, oto ja jestem pewna, że już najwyższy czas, by marzeniu dać spełnić się. Teraz wiem, czego chcę, dosyć życia tylko snem. Nic nie może już zatrzymać mnie, oto ja. Jesteś głosem, który we mnie brzmi, natchnieniem, kiedy śpiewam, to ciebie szukam, ciągle szukam. Jesteś nutą, której brak, piosenką wewnątrz mnie, to ciebie szukam, ciągle szukam.